<laughs> Czy jestem w ciąży z księdzem? Siema, z tej strony Danieloz, a to jest pierwszy odcinek z Zapytaj Onet. No, to będzie dosyć śmieszna seria, bo raczej będzie sporo z niej odcinków. Sami wiecie, że niektóre po prostu no, pytania w Zapytaj Onet są odklejone, więc będziemy dzisiaj sprawdzać różne. Ja będę wam cięcia robił i będziemy sprawdzać te pytania. Więc zapraszam was do oglądania i intro. Ile mieliście lat, jak pierwszy raz zwaliście sobie konia? Kiedy zwaliście sobie gruchę po raz pierwszy i w jakich <laughs> okolicznościach? Boję się iść do pisuarów, czy to normalne? 13 lat, nie chcę korzystać z pisuarów w miejscach publicznych i zawsze idę do klopa. Wy też tak macie? Czy jestem przez to dziwny? Nie wiem, kogo zapytać, bo nie mam kolegów. Ostatnio całowałem się z chłopakiem i robiłem języczki, później bolał mnie brzuch. Czy to może być od tego, co wczoraj robiłem? No... Chyba nie. <laughs> Kiedy mi poleci sperma? Mam prawie 12 lat i czekam, aż mi poleci sperma. Codziennie robię sobie dobrze, ale nie leci. <laughs> Zgubiłam bobra. Zgubiłam mojego syna Bobra Julka. Co mam zrobić? Ratunku. Proszę o szybką odpowiedź. Boimy się o niego. Wiecie co? To nie jest tak, że ja się śmieję od tego opisu i z tego w ogóle wszystkiego tego, co jest tutaj napisane, tylko <laughs> śmieję się z tego zdjęcia. Co to jest? Boże święty. Bober Julek. Dobra, przechodzimy dalej. Jak poderwać 11-latkę, bo nie mam pomysłu. Tylko jak ktoś już mi pomaga, to tak serio i z góry dzięki. <laughs> Okej, pomogę ci. Wezwać policję.
Halo, policja?
Jak poradzić sobie z synem sąsiadki? Jest taki mały gnój przez U otwarte, co zawala po ogródku 24 na dobę i wrzeszczy zium, zium i ma taki miecz świetlny, co gra wnerwiającą muzyczkę. Wiesz co, wystarczy po prostu, no chyba każdy to wie, że wystarczy wziąć wiatrówkę i go strzelić w łeb po prostu i tyle. Prosta sprawa, ja tak codziennie robię, jak mnie wnerwia sąsiadka. <laughs> Jezu, co to jest? Dlaczego moja żona urodziła wilka? Nie mam pojęcia dlaczego. <laughs> Może grasz w Wildcraft. <laughs> Rozwaliłem tę odpowiedź, ale tu jeszcze jest jedna. Bo jest gejem. <laughs> Dlatego, że nie urodziła słonia. <laughs> Boże, co to jest? To jest też złoto. Mówiłem, że ta seria będzie przepiękna. Fajne mam dziecko. Wolę wam tego nie pokazywać, bo mi jeszcze YouTube zdejmie film, bo to mi jest coś bardzo niefajnego. No więc tak, tutaj nie pokażę wam tego. <laughs> Ale pokażę wam komentarze. Aż rymowałem, nie czuję, kiedy rymuję. Chociaż tak się czuję. Nie wygląda na dziecko szatana, boję się go. Niesamowita istota. Dobra, idziemy dalej. Piękna będzie z niej księżniczka. Cóż, nie za bardzo wiem, co to jest, ale no... Będzie piękna, będzie dużo na pewno książęcych chłopców miała. Zobaczmy komentarze. Na co ja patrzę? Na księżniczkę przyszło, no co ty gadasz w ogóle? To jest przyszła księżniczka. Oj tak, byczku, +1. No i to się rozumie. Czy to normalne, żeby podcierać pupę dziesięciolatkom? Chyba, nie wiem. Gorzej, jeżeli tutaj jest napisane, czy to normalne, żeby podcierać pupę 11-latkom, boże, dziesięciolatkom. Nie powinno dziecko w tym wieku samo umieć, choć u niektórych dzieci przychodzi to później, więc da się zrozumieć. Nie, tak. Nie. Jeśli inwalida, to tak. Jeśli warzywo, to też tak. Nie zapominajcie o tym. Szukam chłopaka z samym H. Dobra, nie wiem, gdzie znajdziesz chłopaka bez C, H, z samym H. Ale dobra. Hejka, nazywam się Marysia, mam <laughs> 9 lat. Czy to możliwe, żeby mieć chłopaka w tym wieku, bo czuję potrzebę seksu? <laughs> Woń młodości. Ale nie mam z kim. Znacie jakieś fajne miejsca, a może ktoś chce się poznać? Dziewczynko, jest <laughs> jeszcze za mała jesteś, mając 9 lat, jedynie może dać chłopakowi buziaka w policzek. Jeszcze kiedyś przyjdzie czas na seks, ale nie teraz. Tutaj jakiś boomer w ogóle się odezwał chyba. Moje DC. To dawaj, ale miasto, to dawaj, ale gdzie miasto jakie? Patologia. Nie wątpię.
<laughs> Co mam zrobić, jeśli spłodziłem dziecko z demonem? Michaś, tak ma na imię, <laughs> zachowuje się jak diabeł wcielony. Nic dziwnego, bo jego ojcem był sam Lewiatan. Ale co mam zrobić? Nie potrafię okiełznać jego piekielnej osobowości. Devil, devil. Wiem, co czujesz, mam dziecko z Tesco. <laughs> Jak zrymował ten ktoś nawet. Tatuś od kilku lat nie wraca do kraju. Odeślij do tatusia, niech on sobie radzi. <laughs> Nie potraktuj tego jako hejt. Poszukaj pomocy w kościele, istnieją egzorcyzmy. Wątpię, żeby na demona egzorcyzmy podziałały. Polecam poznać się z serialem Bogdan Boner Egzorcysta. Po obejrzeniu serialu będziesz umiał zaradzić sytuacji. No. Ewentualnie jeszcze napój go wodą święconą, to na pewno będzie aż go piekło z radości. Czy bycie furasem rani Boga? Tak. <laughs> Koniec tematu, nie no, żartuję. Znaczy, no... Nie wiem, chyba nie żartuję, ale też jednocześnie żartuję, żeby nie być niekulturalnym. Co to jest? <laughs> Nie wiem w ogóle. Ogólnie przez U otwarte to od 3 lat zajmuję się kulturą furii. Od 3 lat zajmuję się kulturą furii, a moja rodzina jest bardzo chrześcijańska, <laughs> więc boję się pokazywać, kim naprawdę jestem. Stąd pytanie, czy to ich urazi. Mam 12 lat, widać po tobie. Nie no. Chyba może ich to urazić. <laughs> Jeden komentarz. <laughs> Czy istnieje możliwość zajścia w ciążę poprzez barierki? Dziś byłam w miejscu publicznym i stałam przy barierkach, o które się oparłam. Boję się, że dotykały to osoby, które współżyły. Czy jest możliwość zapłodnienia się w takiej sytuacji? Zobaczmy komentarze. Tak. <laughs> Wyjdą ci pupą małe pręty. A uważałaś kiedyś na biologii? Nie, nie można zajść przez to w ciążę. No shit, Sherlock, naprawdę.
No shit, Sherlock.
Następne dziecko myślące, że zajdzie w ciąży w dziwny sposób. Uważajcie na biologii, żeby potem nie było sytuacji taka jak ta. Oczywiście komórki rozrodcze, które mogły tam być, już by były martwe. I nie byłoby to możliwe, by zajść przez to w ciąży. No co ty nie powiesz? Kolejny kurna Sherlock.
No shit, Sherlock!
Dobra. Skąd wiesz, że tam współżyją? Co ty <laughs> podglądasz ich? Gorzej. Tam był barier Kofil. <laughs> Zgwałcił barierkę. Masz 10 lat i jesteś w ciąży? Nie, mam 69 lat i jestem w transie. <laughs> Nudzi mi się, lubię kaczki. UW. Jezu, no to fajnie, że lubisz kaczki, ja lubię gęsi. UW, kaczuszki, owo. I to w sumie tyle. Nie wiem, czemu to w ogóle brałem pod uwagę. <laughs> Czy mogę być w ciąży z minionkiem? Wczoraj wziąłem pluszaka minionka, żeby mieć się do kogo przytulać. Jak się obudziłem, minionek leżał bez jego ubrania, ja też trochę byłam rozebrana, a minionek leżał koło mojej motyla noga i czułam się mega i bardzo mi się brzuch i cyce powiększyły, a minionek był uśmiechnięty. <laughs> Pomocy i okres mi się spóźnia i rano żygałem. Nie możesz, nie. Tak. To jest właśnie pytanie do odcinka najgłupsze pytania na zapytaj. <laughs> Bo gościu właśnie moje intencje przeczytał, ja już ten, ja dosłownie, kurna, przeczytał moje intencje, chłop. Minionek jest bezpłodny, aseksualny i ślepy, nawet jakby się nachlał, to by nie trafił. Spróbuj z Reksiem <laughs> miłych snów. <laughs> Czy jestem w ciąży z księdzem? No bo wiecie, u mnie jest taki mega hot ksiądz i raz mnie aż się mi gorąco zrobiło na jego widok, no to raz ja byłem... O Jezu. Byłem u spowiedzi, no i gadałem tam z nimi normalnie, aż mi stanął. A jak wróciłem do domu, to robiłem sobie dobrze do jego <laughs> zdjęć. Teraz matka mi mówi, że brzuch mi urósł. Boję się, że to się dzieje, kiedy ktoś jest w ciąży. Myślę, że Bydgoszcz. Nie, nie. Tak, jak dacie na imię dziecku. I co jeszcze? Tak jesteś. No wiesz co, mi się wydaje, że to jest dosyć prawdopodobne, bo ten ksiądz mógł po prostu wejść do ciebie w nocy i cię... No... Osoby wiedzą, co zrobić.
No i to by było na tyle, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Zapytaj.onet, to piszcie w komentarzach. Jak chcecie, żebym zrobił następny odcinek z Cześć Obcy, to zostawcie, nie wiem, 3 lajki, bo o więcej nie mogę prosić.
Czasem mam dość tych farbowanych słów, w ich oczach strach. Czują, że tracą grunt, wpisuję kod, żeby co chcę, to móc. Mam 1000 szans, a tylko jeden ruch.